Piernikowe serce, występujesz tam, grasz rolę influencerki, takiej troszeczkę szalonej i emocjonalnej.
Tak.
Ile siebie odnajdujesz w tej bohaterce?
Wiesz co, myślę, że sporo, natomiast na pewno nie jestem aż tak szalona i nie jestem aż tak kolorowym ptakiem jak ona. Ale jeżeli chodzi o tę miłość w rodzinie i o te wartości, którymi ona się kieruje, to myślę, że mamy podobne.
No, niedługo święta, czy poczyniłaś już jakieś przygotowania, czy jeszcze to wszystko gdzieś tam w dalekim tle, bo praca, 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 dzisiaj premiera, ale z pewnością no, teatr i twoje koncerty.
Tak, rzeczywiście jest bardzo intensywnie. Miałam teraz trzy premiery, jedna po drugiej, nie miałam ani dnia wolnego, ale ja kocham teatr i kocham pracować na scenie, więc czułam się wspaniale pomimo zmęczenia. I dopiero teraz rzeczywiście zabieram się za te święta i w końcu tak, udało mi się zorganizować nam wyjazd, bo ja lubię, jak my jesteśmy wszyscy razem w jednym miejscu i nie musimy my z Rafałem dzielić tych świąt na jedną rodzinę i drugą, tylko jak się te nasze dwie rodziny spotykają wspólnie, bo my się bardzo lubimy i zawsze jest radośnie i wesoło i ja to bardzo cenię i zawsze tak staramy się ich gdzieś zabrać, więc zabieram ich w góry.
A w góry, bo miałam pytać, czy przypadkiem święta nie będą w waszej nieruchomości hiszpańskiej.
<laughs> Nie, jedziemy w góry, słuchaj, święta muszą być w Polsce. Może skorzystamy z nart przy okazji, bo jeździmy i kochamy narty, więc liczymy na śnieg. <laughs>
Narty bywają kontuzyjne, a Rafał miał jakiś czas temu zerwane więzadła, tak, i operacje i tak dalej.
Miał, ale jeździ, wiesz, bo on bardzo dzielny, wyszedł z tego, od razu się rehabilitował i ćwiczył dużo, więc w niczym to teraz nie przeszkadza. I zawsze no, jeździmy ostrożnie.
Czyli nie będzie lepienia pierożków, pieczenia ciasta i pierniczków?
Będzie, dlatego że tam nie będziemy w hotelu, tylko będziemy w wynajmowanych takich apartamentach, gdzie będziemy sobie sami gotować, więc już jesteśmy umówieni, już mamy, słuchaj, grupę, znaczy od zawsze mamy grupę na Messengerze i już się dzielimy, co kto robi w domu i przywozi, także jedzenie będzie nasze domowe.
Aha. Fantastycznie. A dzieciaki już pomagają?
No pewnie, że pomagają. Pomagają oczywiście piec pierniki, lepić pierogi, zawsze jest ta cudowna atmosfera. No naprawdę, ja bardzo lubię święta. <laughs>
A twoje popisowe danie świąteczne?
Moje popisowe, ja nie wiem, czy ja mam już jakieś popisowe danie świąteczne. Ja chyba po prostu cały czas robię to, co jadłam za dzieciaka i po prostu się uczymy tego, wiesz, czyli lepimy pierogi, no ale farsz na przykład to zawsze mama wie, jak najlepiej zrobić, więc jeszcze liczymy na nią, jeżeli chodzi o dosmaczanie. <laughs>
A czy udało ci się zaliczyć jakąś taką kulinarną wtopę przed ważnym wydarzeniem, czy to świątecznym, na przykład wizyta teściowej i tym podobne?
Chyba akurat takich sytuacji, żeby, nie wiem, była wizyta teściowej i żebym dała ciała kulinarnie, to nie było, no ale zdarzało się, że nie wiem, robiłam jakieś ciasto i wyszedł mi jakiś, wiesz, jakiś zakalec, ale nie, tak to nie. Kiedyś, no ale to była akurat Wielkanoc, zrobiłam genialny żurek, <laughs> ale to nie te święta teraz. <laughs>
No tak, no właśnie żyjemy w tym świecie, tak jak twoja bohaterka, takim, że gdzieś tam wszyscy jesteśmy influencerami, przynajmniej po trochu. Czy ty to lubisz? No bo to też zawód, życie to wymusiło, że gdzieś tam każdy nadaje na Instagramie i tak dalej, i tak dalej. Czy to traktujesz jako przyjemność, czy jako taki troszeczkę ciążący obowiązek? Bo wiem, że wiele osób ma dość. Na początku było fajnie, fajnie, wow, mam kontakt z fanami, mam kontakt z tym, z tamtym, a teraz już tak mam wrażenie odnośnie tak ogółu, że ludzie coraz bardziej się tym męczą.
Wiesz co, ja byłam jedną z pierwszych aktorek, które zakładały Instagrama, bo pamiętam jeszcze, jak 10 lat temu na przykład robiłam zdjęcia podczas spektaklu, podczas prób i mówiłam kolegom, koleżankom, że wrzucę to na Instagrama, że zaprosimy ludzi, podpromujemy spektakl. To wszyscy mówili, nie, ja nie chcę być na żadnym Instagramie, daj spokój, to jest jakieś dla dzieci beznadziejne. A po 2 latach nagle wszyscy zaczęli ten Instagram zakładać, więc ja zawsze byłam zapalona do tego i zawsze to bardzo lubiłam. Natomiast jest tak, że ten Instagram wcześniej był trochę łatwiejszy, bo wcześniej wrzucało się tylko zdjęcia, a teraz już jednak on więcej wymaga, trzeba montować te rolki, trochę więcej się wysilić po prostu i nie zawsze jest na to tyle czasu, bo będąc mamą pracującą, no przyznam, że nie zawsze mam czas, żeby to wszystko montować, ale lubię też to robić, bo ja lubię montować, wiesz, ja lubię się bawić w te wszystkie technologiczne nowinki, więc jeżeli tylko mam czas, to robię to z przyjemnością.
Fantastycznie, no ale niestety...
No i przede wszystkim lubię mieć kontakt z publicznością i dlatego zawsze od tych już 10 ponad chyba lat ten Instagram prowadzę sama.
No tak, Instagram Instagramem, publiczność publicznością, no ale zdarzają się hejterzy niestety. Czy ty jeszcze z tym walczysz jakoś?
Oj, wszyscy walczymy z hejtem, wiesz, no co tu zrobić, no to mam takie poczucie, że to się nigdy nie skończy, bo zawsze, zawsze znajdzie się ktoś sfrustrowany, kto chce komuś dopiec, więc no nie staram się na tym nie skupiać, skupiam się na tym, co dobre i wokół mnie i również na moim profilu.
A czy przyjaźń w showbiznesie istnieje? Taka prawdziwa przyjaźń.
Istnieje, tak.
Ja wiem, że tam się wspieracie między innymi z Agnieszką Mrozińską, jedna drugą oklaskuje.
Tak, ale też z Anią Muchą się bardzo lubimy. Gramy spektakl od 10 lat pikantnych i bardzo sobie ufamy i zawsze się wspieramy.
No to cudownie. A jakby zaprosiła widzów portalu przeambitni.pl do oglądania najnowszego filmu komedii romantycznej,
Komedii świątecznej.
komedii świątecznej, tak, Piernikowe Serce.
Tak, no bardzo gorąco zapraszam wszystkich widzów przeambitni.pl, abyście przybyli do kina na Piernikowe Serce, bo jest to naprawdę pełen radości, czułości, miłości film mówiący o pięknych wartościach i jestem przekonana, że się cudownie nastroicie do tego świątecznego czasu, który przed nami.
Jeszcze pozwolę sobie zapytać o kreację dzisiejszą. Kto jest autorem?
Moja kreacja, Just Paul.
Mhm. Taka troszeczkę już sylwestrowa, więc jeszcze cię tutaj nie uwolnię od siebie. Jakie plany na Sylwestra?
W pracy. Będziemy w pracy razem z Rafałem.
Ale w Polsce, za granicą?
W Polsce prowadzimy imprezę, będziemy śpiewać i prowadzić.
Będzie wesoło.
Będzie wesoło, będzie się działo.
Będzie duża impreza, tak?
<laughs> Tak.
A kiedy wypoczynek pod palmą?
Wypoczynek pod palmą, no wiesz co, może po Sylwestrze, tylko nie mamy aż tam tak dużo wolnego, bo zaraz zaczynamy spektakle, koncerty, więc jest dość pracowicie, ale na pewno na kilka dni wybędziemy do Hiszpanii chociażby, żeby zobaczyć, jak tam prace remontowe.
No właśnie, bo ciebie zapytam, czy ty nie boisz się okupas?
Ale chyba już tam, wiesz co, tam pozmieniali te...
Zmieniło się prawo troszeczkę, ale...
Tak, zmienili to prawo. Wiesz co, jakbyśmy mieli się w życiu wszystkiego bać, to byśmy żadnych decyzji nie podejmowali, nic nie robili, więc no miejmy nadzieję, że będzie wszystko okej.
Czyli ten drugi dom, drugi raj na ziemi buduje się.
Tak, remontuje się, słuchaj, bo tam pełno było różnych usterek. <laughs> Ale taka to hiszpańska robota, to wszystko mają czas i wiesz. <laughs> No.
No to trzymamy kciuki i czekamy na relacje właśnie szczęśliwe z Hiszpanii.
Dziękuję bardzo. Oczywiście będę wrzucać.
Dziękuję.
<laughs>